Witam was bardzo serdecznie w to poniedziałkowe popołudnie. Pokażę wam dzisiaj co nieco Crysisa dwa, bo podejrzewam, że temat jest na topie i wreszcie mam grę, która jest tytułem premierowym, a nie jakimś gniotem sprzed dwudziestu lat. E, tak więc cóż, udało mi się skończyć kampanię, nie mogło być inaczej. E, są tu statystyki, czarno na białym, nawet pasuje to, bo faktycznie litery są białe, e, tfu, białe na czarnym. E, widzicie, że zajęło mi to pięć godzin trzydzieści minut, niecałe, co jest odrobinę ściemą, ponieważ nie uwzględnia to wszelkich moich powtórek danych etapów, których było całkiem sporo i nie wiem, ja czuję, że niestety zmarnowałem na tę grę dobre dziewięć godzin tak naprawdę. Jestem zadowolony. Okazała się niespodzianką fabularną, jak głupio by to nie zabrzmiało. Strasznie pozytywnie mnie zaskoczyło, że dużo rzeczy znalazło tam wytłumaczenie, co więcej logicznych. Są duże dziury w stosunku do jedynki, ale mam zamiar wszystkie te tematy poruszyć w recenzji, którą powoli kroję. Jeśli e, czas da, to może w weekend się już ukaże, a nawet przed weekendem. No ale nie zapeszajmy. Tym razem spróbuję e, zagrać w tryby dla wielu graczy. To jest dokładnie to samo, co było w wersji demo, rozszerzone oczywiście o gadżety, na którą zasługuje pełna wersja. Mam straszne problemy z dołączeniem się do serwerów. Tu jak widzicie wyskakują mi same puste. To jest w ogóle skandal i dramat. Jak się już do czegoś dossę, to głupio jest mi kończyć. Dossam, że tak to powiem. Zobaczmy, co z tym francuskim serwerem. Teoretycznie powinno grać, ale czy się dołączę? Niestety już widzę, że wszystko wskazuje na to, że będzie e, to wielki problem. I tak można szukać przez długie godziny. Co prawda gra niby zwala winę na mnie, że moja sieć jest jakoś ustawiona źle i w ogóle e, złemu tancerzowi prącie w tańcu mrowi. Dlatego inne, inne gry z tego nie mają problemu, więc hello, kryzysie, co ty, co ty na to? Prawdopodobnie tutaj dokonam cięć, bo po prostu żywcem nie mam jak się połączyć. Jest to strasznie czasami żmudny proces. Okej, szczęśliwie wylądowałem na serwerze, który jak na złość emitować będzie tę samą mapkę, co w wersji z trybu dla, e, z wersji w demo. Mam nadzieję, że rozgrywka skończy się wystarczająco szybko, bym mógł pokazać także kilka innych rzeczy. Jest to w ogóle... A, mówiłem, że polska wersja, gram teraz w polską wersję, zamieniam się w patriotę. E, dodatkowo jest to tryb, który też jest znany, nazywa się Miejsce Katastrofy, czyli Crash Landing, Crash Site, coś takiego. No i tutaj po prostu musimy utrzymywać punkty wybrane na mapie. A jest tu też kilka ciekawych trybów, jak na przykład szturm, czy to się w ogóle nazywa atak, gdzie wcielamy się w zwykłych żołnierzy. Są zwykli żołnierze kontra żołnierze w nanokombinezonach, zwanych też niecnie nanosutami. Ale oto i ja z moją klasą.
I tu prawdopodobnie będę lamił, bo dostałem nową spluwę, która jako tako, z którą jako tako się oswoiłem. W ogóle czekam teraz oczywiście na... E... Oj, mam tu włączonego pada i mi wibruje, jestem troszeczkę rozbity. Dobra, jestem już gotowy do walki. Chciałem powiedzieć, że czekamy na tego patcha DirectX jedenaście. Oczywiście tak naprawdę niczego nie zmieni, ale będzie się można pocieszać, że wykorzystuje potencjał wielu kart graficznych. Czas zacząć zabijać. Niestety jestem totalnie nierozgrzany i będzie to potworne lamienie. Umiejętności pancerza pozostały bez zmian. A to prawdopodobnie przykład nie wiem czego, jakichś dziwnych bugów. Koleś pewnie się wylogował. Dał się dwa razy zabić pod rząd. Ewidentnie w ogóle ping na tym serwerze jest tragiczny, więc chyba go porzucę i mimo wszystko pokażę e, coś innego. Tak więc tak wygląda czasami rozgrywka w Crysisie dwa. Jest to straszna męczarnia, niestety. Ech, może coś, czego nie dało mi się pokazać. Możemy oczywiście tworzyć własne klasy w niektórych wypadkach, łącznie z wieloma gadżetami. Co ciekawe, na przykład tutaj jako gadżet rozumiany jest tryb strzelania. Możemy sobie dać pojedynczy strzał zamiast e, serii. W tym wypadku już nie możemy na przykład podpiąć karabinku Gaussa czy czegoś takiego. Ja powrócę do mojej starej broni z karabinkiem szturmowym i właśnie modułem Gaussa. Nie korzystam z tego tak naprawdę. I spróbuję jeszcze raz znaleźć jakąś grę. W ogóle teraz słyszycie coś obrzydliwego, powstały jakieś bugi, nałożyły się, nałożyło się kilka ścieżek dźwiękowych. Zaraz wyrzucę słuchawki przez okno, naprawdę. Gdyby Hans Zimmer był w grobie, to by się w nim przewracał.
Po jakichś pięciu minutach czasu rzeczywistego udało mi się naprawdę znowu połączyć z serwerem. Tym razem nowa mapka, tryb znany i zobaczymy, co się podzieje. Tak więc szczęśliwie dołączony zostałem do zwyciężającej drużyny. Rzućmy okiem na ping sto piętnaście, skandal, no ale cóż. Niech ten filmik da wam jakiś wyraz co do tego, jakie rzeczy dzieją się na serwerach. Niestety nie jest to nic przyjemnego, nic fajnego i nic, co dobrze świadczy o twórcach. Tak samo widzicie te paradoksy. Dostałem siedząc, właściwie kucając, dostałem heada w głowę na pozycji jak stoję. I w ogóle jakiś... No, wczoraj grało mi się dużo przyjemniej. Tutaj niestety zwyczajnie gra strasznie mi jakoś laguje. Nie wiem, z czym to jest związane. Może wyłączę na chwilę nagrywanie. Włączę jeszcze raz. Fraps. Utracono połączenie z twoją sesją. Tak w skrócie wygląda y, przygoda z multiplayerem w Crysis. Postaram się mimo wszystko wrzucić ten filmik, by pokazać, jak to źle się toczy na tych serwerach. Mam nadzieję, że z najbliższym patchem panowie poprawią te nieprzyjemne przypadłości. A póki co pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!